Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, bądźcie serdecznie przywitani w ten wtorkowy dzień, czy pewnie raczej wtorkowy wieczór, aczkolwiek może ktoś tego też słucha w innej porze dnia, bo pewnie jesteście w różnych miejscach na ziemi, aczkolwiek może też czekacie do wieczora, skoro to zasypiaki, żeby posłuchać. Ale jeżeli ktoś się modli w ciągu dnia, na przykład przed drzemką, bo to będzie zasypiakowa modlitwa przeddrzemkowa, to też go bardzo serdecznie pozdrawiam i cieszę się, że się spotykamy. Kochani, dzisiaj najpierw krótka inspiracja Słowem Bożym z czytań mszalnych. Mamy dzisiaj takie zdanie z Ewangelii Świętego Jana, które czytamy w Ewangelii, gdzie Pan Jezus mówi tak. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, mówi Pan Jezus, że życiem wiecznym nie są żadne szczęścia po prostu dla nas, takie, że coś tam masz, albo kimś jesteś, albo coś dostałeś. Tylko życie wieczne to jest znanie Boga, czyli największą radością, największym szczęściem będzie to, że będziemy Go znali, że będziemy Go widzieli takim, jakim jest. Kochani, my mamy życie wieczne robić już tu na ziemi. Mamy to Królestwo Boże zaprowadzać, bo ono jest już między nami, oczywiście w jego jakiejś takiej początkowej fazie, już tutaj za naszego życia. Więc naszym głównym celem tego życia, tego co tu robimy, nie jedynym oczywiście, ale takim, który jest na liderze, powinno być poznawanie jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłał, czyli Jezusa Chrystusa. Kochani, dzisiaj pytanie do rachunku sumienia właśnie o to, co robisz, żeby poznawać Boga? Zróbmy sobie rachunek sumienia z tak zwanej, wiem, że, że teraz to bardzo źle zabrzmi, ale edukacji chrześcijańskiej, nie? I kochani, nie chodzi oczywiście o żadną suchą wiedzę. Ale czy czytasz jakieś książki? Nie to w sensie, że tylko, wiecie, pobożnościowe z litaniami. Nie to, że mam coś do litanii. Wiecie, że odmawiamy zawsze w piątki litanie. Tylko chodzi o to, czy rozwijasz swoje poznanie Pana Boga, również wiedzą. Czy chodzisz na spotkania. Czy, jak to dawniej było w rachunku sumienia, trochę to oczywiście było wkurzające, ale czy czytasz prasę katolicką? I uwaga, nie, nie chodzi o czytanie, kochani, prasy katolickiej. Ja nie ukrywam, nie czytam prasy katolickiej. Ale w takim sensie, czy próbujesz zrozumieć pewne rzeczy, których nie rozumiesz, czy szukasz odpowiedzi, czy zadowalasz się tylko odpowiedziami, które są, nie wiem, najprostsze, a nie szukasz głębiej. Generalnie, czy poznajesz Boga, czy próbujesz wykonywać pracę, bo to jest, kochani, również praca, którą mamy wykonać. Jasne, że Bóg się sam objawia, ale to nie znaczy, że nie potrzebuje naszego wysiłku, naszego skierowania ku Niemu. Więc zróbmy dzisiaj taki rachunek sumienia z naszej gorliwości w szukaniu Pana Boga, tak? To dotyczy również modlitwy, to dotyczy właśnie studiowania, to dotyczy rozumienia, to dotyczy czytania, to dotyczy poznawania, rozmawiania, dyskutowania i tak dalej. Bo czasem mówimy, że nie rozumiemy, że ach, ta wiara taka skomplikowana, ale de facto niewiele robimy, żeby zrozumieć, niewiele robimy, żeby poszukać, niewiele robimy, żeby poznać więcej. Więc zróbmy sobie teraz z tego rachunek sumienia.
Nasz dobry Ojcze, Ty dajesz nam się nieustannie poznawać, Ty posyłasz swojego Świętego Ducha, aby nam Ciebie przynosił. Ty posłałeś swojego Syna, aby o Tobie nam opowiedział. Prosimy Cię, daj nam łaskę gorliwego szukania Ciebie, gorliwego poznawania Ciebie, gorliwego pragnienia zbliżania się do Ciebie i rozumienia coraz więcej z tego, kim jesteś i z tego, w jaki sposób chcesz z nami być. Rozpal w nas takie święte pragnienie, abyśmy chcieli być blisko, abyśmy chcieli Cię znać, bo Ty żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. Kochani, odmówmy sobie może teraz tajemnicę zesłania Ducha Świętego, żeby nas Duch Święty oświecał w tych naszych poszukiwaniach Pana Boga. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. I na koniec tego spotkania, moi drodzy, dajcie mi się proszę, proszę pobłogosławić. Bardzo, bardzo proszę o wasze czoła.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Śpijcie dobrze, śpijcie najlepiej, śpijcie w pokoju Chrystusa. Niech to będzie dobra, piękna noc i do usłyszenia, moi drodzy, już jutro. Oby jak najszybciej. Wszystkiego pięknego, dobrej nocy, śpijcie spokojnie z Bogiem. Pa, pa.